Hej, hej, witajcie. Znany jestem ze swojej nienawiści do artylerii i tego nie ukrywam, że to jest jak dla mnie <clears throat> plaga w tej grze. I raczej nie pokazuję, pokazałem do tej pory jedną bitwę na artylerii, ale tak stwierdziłem, że jeżeli ktoś zrobi ciekawy mecz taką artką, znaczy ogólnie artą, to ją pokażę. Dostałem taką dziwną powtórkę piątotierowym Bishopem. Kolega Marcin CK wysłał do mnie powtóreczkę i powiedział, że zrobił coś takiego fajnego. No dobrze. Stwierdziłem, że no to porozmawiamy sobie i będzie ciekawie, że dowiem się czegoś więcej na temat tego, na temat tej arty. Niestety kolega mówi mi, że ma małą córkę i to niestety z nią, będąc z nią, dosyć trudno mu się komunikować. Wow. To dobrze, to w takim razie trudno, jakoś sobie spróbuję poradzić sam. Jak widać, <laughs> coś niesamowitego, powiem szczerze. Zapytałem się go o jego kilka spostrzeżeń na temat tej artylerii. To powiedział, napisał mi w kilku zdaniach. O, jestem w ciężkim szoku. Napisał mi w kilku zdaniach w ten sposób, że był bardzo, bardzo, jakby tak powiedzieć, bojaźliwie podszedł do tej artylerii ze względu na to, że ogólne opinie na jej temat są nie najlepsze. Że to jest droga przez mękę, że to jest w ogóle tragedia i w ogóle. No ale się okazuje, że to jednak wcale nie jest takie złe. Działo to jest to samo, co ma jak działo na kolejnej arcie, czyli na fale 304. Różnica jest tylko taka, że ta artka jest znacznie wolniejsza, nie jest już taka szybka, nie jest taka zwinna. A, powiększę minimapkę, zobaczymy, co to będzie. I natomiast potrafi to samo, co jej następca, czyli wyciągać czołgi za kamyczków. Jak widać, robi to świetnie. Ja jestem w ciężkim szoku, powiem szczerze. Nie widziałem nigdy powtórki tą artylerią i nie wiedziałem, czego się tutaj spodziewać. Kolega ma już 4 fragi. Leci.
No, chyba dostał. Kolega ma już 4 fragi i tam około 1500 damage'u. Czas przeładowania 11:23 to chyba trudno mi powiedzieć dokładnie z jakimi tam dodatkami. Kurczę, wszystko tutaj bez mała i ma przestrzał. Z jakimi dodatkami? Mówi, że bo jest możliwość, że troszeczkę jeszcze da się z tego zejść. Tego nie potwierdzam, nie jestem w stanie. Natomiast, co jest ciekawostką, artyleria ta jest zbudowana na podwoziu Valentina. I podobno niektóre niższego tieru czołgi mają problemy z przebiciem jej. Jest to dosyć twarde, jeżeli oczywiście nie biją w dół, a nie w nadbudówkę. Bo to na nadbudówce to z tego co wiem nie ma żadnego jakiegoś strasznego pancerza, natomiast pancerz tutaj tego dołu jest taki jest 60, więc coś tam powinno rykoszetować. Co tutaj jeszcze kolega mi napisał? Że przez to, że ona nie jedzie kto wie jak szybko, bo jej chyba maksymalna prędkość to jest około 24 na godzinę, ten celownik nie rozprasza się tak bardzo, ale jednocześnie bardzo szybko on celuje. Zresztą ja jestem... Widać to właśnie, jak ta arta błyskawicznie skupia. Też jak w jej następcy nie ma żadnych pocisków goldowych, ma tylko i wyłącznie jeden rodzaj pocisków, czyli odłamkowo burzące haeki z penetracją 57 i średnim damage'em 450. No to całkiem ładnie się to sprawuje. Leci. Leci. Nie wiem, jakie jest prędkością lotu tego pocisku, ale tutaj wydaje mi się, że chyba tak jakby albo jest przez to, że troszeczkę bliższa odległość, bo z tego co ja kiedyś sobie zagrałem na serwerze testowym następcą tego czołgu, to te pociski strasznie długo lecą. Także to jest chyba jakiś taki dosyć duży minus, jeśli chodzi o lot tego pocisku. Natomiast ta jego trajektoria praktycznie pionowa i przez co wyciąga czołgi zza niesamowitych miejsc, to jest no, masakra. Zresztą widzicie, co on tutaj wyprawia. 6 minut minęło. Prawie. Kolega ma już 6 fragów. 8 do 8, już tego tylko 2 fragi zrobione przez kogoś innego. A teraz kolejny. Zobaczymy, co tutaj będzie się działo.
Hetzer. Leci. I o, 10 HP. Nie, żałosny troszeczkę. Gdzieś chyba dostał tylko splashem, więc ten. Zamilkłem na chwilę, bo powiem szczerze, że trudno mi jest cokolwiek więcej opowiadać o artylerii, ale z tego, co widzę, to tutaj naprawdę sobie radzi ta arta. Oczywiście na jej następczyni może bardziej w ten sposób, czyli FV, jest no, znacznie szybszy, także nie bardzo tutaj się udało cokolwiek zrobić. Celność tego to tutaj jest jakieś 0,68, więc chyba też takich cudów nie ma. Ale kurczę, jakiś ten celowniczek jest taki mały. Mi się wydaje, że on rzeczywiście jest mały, nie rozbija się tak strasznie, ale skupia błyskawicznie. Ciekawa zabawka. A oczywiście jestem w dalszym ciągu antyartowiec, ale powiem szczerze, że teraz wiadomo, że jeżeli będzie taki bishop, no to trzeba będzie się bardziej skupiać nad tym, co się... O, jedzie coś. Leci. Czterech załogantów. 135 HP silnik. O, prawdopodobnie dlatego jest taka wolna. Ale zresztą, to jest piąty tier. Ona jakby była szybsza, byłoby jeszcze bardziej OP, no dlatego chyba nie bardzo mogą albo chcą zrobić ją taką już przekokszoną. Critical hit. Jak na razie 11, 12 do 10 przegrywają. Niby wszystko ładnie leci. Z czego kolega zrobił już 8 fragów, a reszta drużyny co? Jak zwykle. Liczyć tylko na jednego. Oczywiście można powiedzieć, że reszta drużyny wyjątkowo źle wygląda, oprócz tam Crusadera, który jeszcze tam coś przedstawiał. Natomiast reszta drużyny, jak widać, może źle powiedziałem, może nie tyle nie, źle przedstawia się, znaczy przedstawia siebie w złym świetle ze względu na to, że tak padli bezsensownie.
Podobno bolączką tej artylerii są słabe wychyły działa na boki. To tak wygląda tak naprawdę, jakby miało wieżyczkę, więc moim zdaniem powinno, i to obrotową, więc no, nie powinno być jakichś takich strasznych problemów, ale jednak podobno są. Kolega chce wyciągnąć PZ z kamyczka. 5 minut. Dobra, przyspieszmy. No, nie wiem, powiem szczerze, nie oglądałem tej powtórki. Oczywiście PZ tutaj prawdopodobnie albo dostał jakiegoś laga i go wyrzuciło, albo się rozłączy, gdzieś stracił jakąś chwilę na łącze i tak wygląda, jak wygląda. Dobrze, zobaczmy jeszcze powtórkę. Dobra, przyspieszmy. Jest grill. Joj. Szkoda. No i, no i, no i. No i został niestety tylko ten PZ, który jest, <clears throat> że tak powiem, wyawkowany. <laughs> PZ go scout. No tak, no niestety PZ stoi sobie i próbuje się wdrapać na tą skałkę. Dobra, przyspieszymy. Nie będziemy tutaj jakoś tak strasznie czekać długo, ze względu na to, że już chyba nie o to chodzi, żeby czekać i patrzeć na to. O, dobra. No, ładnie. Kolega z PZ czwartego drużyny przeciwnej troszeczkę przeszarżował. Oczywiście... A, fuks. 360, 350 HP, to ona ma dosyć sporo HP jak na ten tier, więc... Znaczy, takie jest moje zdanie, ja nie wiem dokładnie, ile mają inne. Ale nie jest tak źle, tam jest w stanie wytrzymać jakiś taki niby strzał od takich niższych tierów. Zresztą T49 musi praktycznie 3 razy do tej arty wystrzelić, żeby ją zniszczyć. Także no coś tam jest w stanie przyjąć i chyba zdingować też. 9 fragów. <laughs> M7 Priest, nieźle. Jedzie na ostro. Leci.
No to ładnie wyglądało. Z jednej strony, z drugiej strony wybuchy. Minuta 23. Oczywiście teraz przyspieszymy. 10 fragów, 2657 oficjalnego damage'u. Oj, niestety czas się skończył. Niechętnie chciałem pokazać, jeśli chodzi o powtórkę, której nie była wygranych. Czasem się zdarzają też i porażki, ale też muszą być wybitne wyniki, jeśli chodzi o ten mecz. Ale tutaj to powiem szczerze, że chyba jest taki w miarę wybitny wynik. Marcin CK. Aha, CK to znaczy Kielce, więc kolega taki z moich bardziej okolic. Odznaka mistrzowska, medal Pula, duży kaliber oraz specjalista. <clears throat> Niesamowicie wygląda ilość zniszczonych czołgów. Jak na taką artkę 3148 damage'u, dla porównania ichniejsze arty tam nawojowały 1/3 w sumie tego, co kolega zrobił. Naprawdę świetny wynik. 2094 expa z premką, plus jeszcze dodatkowo doliczony jeszcze jakiś bonus. 48 tysięcy zarobku. Naprawdę, naprawdę ładna bitwa i mimo tego, że nie cierpię arty, to w tym momencie muszę koledze pogratulować. No, chyba było na tyle. Mam nadzieję, że w jakiś tam sposób wybrnąłem z opisywania artylerii, której zupełnie nie znam, ale jakoś sobie poradziłem. Dobra, dzięki, trzymajcie się, do usłyszenia.